Witajcie wszyscy teranie, tutaj komentuję dla was jak zwykle Z. Dzisiaj mam dla was Go for C dwa numer pięćdziesiąt dwa, trochę tak losowo wybrany tutaj. Nie, nie tak powinno się kontrolować swoje S C V, w każdym razie. MadFrog, którego tu już widzicie, wypisuje się, wypisuje się tutaj na naszym ekranie. EmpireKas, którego będę nazywał Kas, gra jako różowo, fioletowo, coś tam Terran. Jego właśnie przeciwnik to MadFrog, grając jako czerwony Zerg na mapie Xel'Naga, Xel'Naga Caverns oczywiście. W każdym razie, no obaj gracze grając tutaj te best of five na Xel'Naga Caverns, zastanawiam się, czy nie będą się obaj z nich decydowali na szybkie ekspansje. Terran zazwyczaj ostatnio na Zerga przynajmniej decyduje się na One Rax Fast Expand, czy może raczej na e, reaktor Hellion Fast Expand, który z tych, ten drugi build no jest już taki o wiele mniej używany ze względu chociażby na zwiększone użycie roachy przez Zerga. W każdym razie MadFrog, jak na razie nie widać, żeby robił cokolwiek, ma trzynaście dronów, znaczy ma ich dziesięć, trzy do, dopiero się budują. Mm, wysyła też swoje overlordy. Jak widzimy tutaj Empire już zabudowuje swoją, zabudowuje swój i przez zabudowuje mam na myśli to, że buduje swoje baraki zupełnie nie w tym miejscu, w którym myślałem, że będzie je budował. W każdym razie jego pierwsze baraki są już budowane. MadFrog, uu, nic nie widać, żeby tutaj było budowane, a już piętnasty dron jest budowany i widać tutaj Rally Point od razu jest ustawiony do jego naturala, będzie więc szybka ekspansja, to jest piętnasty, szesnasty, to jest akurat piętnasty dron, ale już ma szesnaście supply'a, więc będzie to piętnasta wylęgarnia, trudna do obrony, jak, jak, wie, jak wiecie zresztą, na tej mapie, zwłaszcza jeśli Terran zdecyduje się na jakąś szybką agresję. Jak na razie jedyną agresją, którą widzimy na mapie, jest dron Madfroga, który stara się zagryźć tego, tego S C V budującego baraki. No prawie mu się to tutaj udało. W każdym razie EmpireKas posiada już swoją rafinerię, no i buduje pierwszego marina, który na pewno budu- pomoże w pozbyciu się tego drona tutaj. Jeśli zobaczymy, MadFrog dopiero teraz spawning pool, nie widać, żeby budował jakikolwiek gejzer, no dosyć ciekawe, przez chwilę jeszcze tego, tego gazu nie będzie miał, na pewno nie będziemy widzieć tutaj jaki, jakichś szybkich lingów jeszcze przez, jeszcze przez dłuższą chwilę. W każdym razie wylęgarnia jest już w połowie skończona, myślę, że zostanie skończona mniej więcej w takim samym czasie, w jakim ten spawning pool. Kas tymczasem bardzo interesująca zabudowa tutaj tego, tego wejścia, szczerze <laughs> powiedziawszy. No mamy tutaj dwa supply'e oraz budynek, który powinien tu być, a jest zupełnie w innym miejscu. Reaktor w tym momencie jest budowany, e, te, także, także bardzo ciekawe. Zobaczymy tutaj, czy będzie decydował się na fabrykę. Jak na razie nie ma jeszcze gazu, żeby wybudować e, cokolwiek oprócz chociażby kolejnych baraków. MadFrog już czterysta minerałów, no teraz trzysta, ponieważ za-, rozpoczął budowanie, budowanie Queena oraz tutaj, czy będzie budował drony, czy to są zerglingi? Dwa, chyba cztery, osiem aż zerglingów, przepraszam bardzo, jest budowanych, więc dosyć duża tutaj ich ilość jak na tak wczesną fazę gry, jeśli chodzi o Zerga. EmpireKas tymczasem własna jego ekspansja, więc tak jak mówiłem, One Rax Expand, drugie baraki także są budowane, więc nie będziemy widzieć reaktorowanych helionów ani nic takiego.
Madfrog tymczasem jego ekspansja już działa, ma już zerglingi, które tak to troszeczkę ukrywa. W momencie, w którym rzucony zostanie tutaj skan, no to te, tych zerglingów nie będzie widzieć. Jednakże Kas, jeśli rzuci skan oczywiście na, na, tą, na tą główną bazę, no to może zauważyć, że nie za bardzo cokolwiek tutaj się znajduje z budynków wyższych technologicznie, co mogłoby go naprowadzić na trop, że jednak jest tutaj coś na rzeczy, chociażby właśnie ta szybka ekspansja. Potrójne baraki, EmpireKas tymczasem e, poza tą ekspansją będzie po prostu decydował się na taki bardziej lub mniej standardowy free racks. No i to jest też bardzo fajne. Czy jest to Techlab? Dokładnie tak, przy tych drugich barakach zapewne też drugi Techlab powstanie. Speed do lingów dopiero teraz jest budowany i tak jak mówiłem, Kas, Kas skanuje swojego przeciwnika, no i może się zastanawiać w tym momencie, gdzie się wszystko podziało. Nawet nie ma tutaj Queena, no ten Queen gdzieś musi być, mm, więc na pewno tutaj, na pewno tutaj Kas zastanawia się właśnie, czy, czy jego przeciwnik po prostu nie zrobił ekspansji i czyżby decydował się na wyjście z bazy? Nie, chyba nie. Jeśli spojrzymy na liczbę jednostek, to ma jedynie siedem marinów kontra osiem zerglingów, podczas gdy poradziłby sobie z tą ósemką zerglingów, no to Madfrog, budując większą ilość jednostek w swojej bazie, bardzo szybko pozbył się tego zagrożenia, jakim jest jedynie siódemka marinów. Drugi Orbital Command jest już gotowy, mamy tu osiem zerglingów, zobaczymy, czy będzie decydował się na jakiś atak. Supply Depot bardzo ładnie odgradza tutaj swoje, e, swój Orbital e, Command. Bardzo podobałby mi się barak na przykład tutaj oraz jeszcze tutaj, może jakiś jeden z większych budynków. E, Jak na razie nie będzie miało to miejsca. Jeśli spojrzymy na produkcję speedolingów, jest prawie skończony, ale jest tutaj także Stimpack wymyślany. Może będziemy świadkami jakiegoś timing pusha w wykonaniu Kasa, co może być naprawdę interesujące. Madfrog, jego ekspansja już działa bardzo, bardzo dobrze. Buduje Laira Baneling Nest oraz dwadzieścia osiem zerglingów, kolosalna ilość zerglingów. Zapewne będzie chyba decydował się na mm, jakiś rodzaj Baneling Busta, mniej więcej tutaj w tą strefę. Wow, Kas! O, no w ogóle mi się to nie podoba. Trzy supply'e na wejściu, sześć osiem banelingów spokojnie zniszczyłoby te wszystkie supply'e naraz. No i oprócz tego, że Kas byłby, byłby otwarty tutaj na propozycję, po, propozycję pobicia go przez zergowskiego przeciwnika, no to do tego, no to do tego jeszcze um, po prostu byłby trzy supply'e do tyłu i mógłby zostać właśnie zablokowany, a to byłoby bardzo, bardzo złe. Madfrog, jego lair jest już gotowy, za chwilę będziemy widzieć, za chwilę będziemy widzieć skończony Stimpack Centrifugal Hooks, to jest to, co wymyśla, to jest to, co wymyśla Madfrog w tym momencie. No i czy są produkowane jakieś banelingi? Jak na razie nie widać, żeby jakiekolwiek były tutaj robione. Eee, Tymczasem Madfrog znowu ekspuje, ogromna ilość, ogromna ilość zerglingów jest, jest produkowana. E, przepraszam bardzo, banelingów oczywiście. E, tymczasem Kas wyskakuje do przodu, banelingi właśnie morfują się w zasadzie tuż pod nim. Jest zmuszony rzucić bardzo dużą tą wszystkie swoje zerglingi tylko po to, żeby uratować banelingi. Dopiero teraz one wykluwają się świetnie tutaj. E, mikruje Kas, jednakże jego mariny, spójrzcie, jak są już bardzo, bardzo, bardzo osłabione. Kolejny Stimpack powoduje, że naprawdę będzie musiał tutaj uważać. Chyba spokojnie poradzi sobie z tymi zerg-, banelingami, zerglingami. Mamy, tu, mamy tutaj jeszcze kilka zerglingów, kolejne dwadzieścia, prawie trzydzieści z nich jest, jest morfowanych. Naprawdę duża bardzo ich liczba. Centrifugal Hooks prawie ukończony, plus jeden tym, tym razem, tymczasem wymyśla Kas, także tutaj wallując się supply depotami. Szczerze powiedziawszy, chciałbym widzieć tutaj jakieś mocniejsze budynki, baraki, większą ich ilość. Te baraki stoją w bazie, ale równie dobrze mogłyby znajdować się chociażby tutaj, tutaj oraz tutaj, tylko właśnie po to, żeby, żeby bronić tej ekspansji. Madfrog znowu zostaje złapany w, tak, w tak złej pozycji, ale musi uważać troszeczkę. O mój Boże, Kas wbił się. Madfrog w, w jednostki tutaj Kasa. Jest jeszcze, jest jeszcze tutaj goniony, te trzy mariny kontra dwa banelingi kulające się. Większa ilość banelingów w tym momencie wpada tutaj. Czy będzie decydował się na wejście na rampę? Chyba nie. I Madfrog jest zmuszony się wycofać, jednakże złapał już, on już swojego golda, no i ten creep jest rozsyłany jak najbardziej, no jak najbardziej doskonale, taki dywanik zergowski pokryje zaraz całą, całą, całą bazę, e, mapę, przepraszam bardzo. E, w każdym razie widać, że Kas jest e, przekonany o, o wyższości swojej strategii, a oczywiście dotyczy ona tego, żeby budować więcej marinów oraz maruderów. Widać tutaj jest, jest wymyślony combat, e, wymyślany combat shields, no Stimpack jest już wymyślany, Concussive Shells jak na razie nie widać. E, I widzimy, o, widzimy dwa kolejne reaktory, które są, które są budowane i to jest naprawdę niecodzienne, zwłaszcza przeciwko tak dużej ilości zerglingów. Mam wrażenie, mam wrażenie, że Kas czuje się niczym fake boxer. No i zaraz zobaczymy, czy będzie, czy będzie miało to miejsce. O, stara się tutaj mikrować swoje mariny. Otrzymują one du- duże obrażenia od banelingów. Bardzo duża ilość banelingów znajduje się tutaj. I jak wiadomo, banelingi na creepie. Bardzo duży błąd, że Kas zdecydował się tutaj wrócić. Przetaczają się te banelingi przed, przez, e, przez jednostki Terrana i szczerze powiedziawszy, no Kas tak, e, dlaczego tyle marinów? Nie jestem w stanie powiedzieć. E, kolejne baraki są produkowane, szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy no nie będzie to duży błąd Kasa, że zdecyduje się na taką ogromną ilość marinów przeciwko, przeciwko banelingom, zwłaszcza banelingom na creepie, a ten creep jest coraz bliżej. Jeśli spojrzycie, kolejne creep tumory są już tutaj um, stumorowane. No i ten creep naprawdę porusza się tutaj do przodu. Co według mnie musi zrobić Kas? No to po pierwsze zaekspować, a po drugie zdecydować się jednak na jakąś inną taktykę. Zobaczymy, może jego gosu mikro pozwoli mu na, pozwoli mu na, na wygranie. Zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. W każdym razie, jeśli spojrzymy na jego A P M sto sześćdziesiąt kontra sto trzydzieści osiem, więc bardzo, bardzo wysokie jest to A P M. E, oczywiście StarCraft dwa troszeczkę inaczej tutaj to oblicza, ale o tym później, ponieważ mamy drop za linią minerałów i świetnie tutaj dropuje zaraz po tym, pod tym klifem. Madfrog nie jest w stanie nic zrobić z tym fantem, chyba będzie rzucał duży, dużą ilość zerglingów w tym momencie. Te zerglingi zobaczymy, czy, czy zdołają zniszczyć te mariny, także pięć marinów, jeden marin tam chyba jeszcze został, ale banelingi musi uważać! O mój Boże! Ogromna ilość banelingów, tych banelingów jest trzydzieści cztery dokładnie, no więc to nie jest w kij dmuchał, jak to się mówi. Mm. I szczerze powiedziawszy, naprawdę Kas posiada tak ogromną ilość marinów, że to aż, aż, aż mnie to boli. E, naprawdę powinien tutaj zdecydować się na coś innego i Madfrog może w tym momencie zakończyć grę. E, zobaczymy tutaj, kolosalna ilość banelingów rzuca się, ale jak świetnie mikruje, szczerze powiedziawszy, naprawdę bardzo dobre mikro, ale spójrzcie, jak wbijają się te banelingi. I wow, naprawdę świetnie sobie poradził z tak ogromną ilością banelingów Kas, pomimo tego, że stracił tutaj wszystko, naprawdę podobało mi się to mikro. Spire tymczasem jest budowany.